Nie pal, unikaj dymu tytoniowego i utrzymuj prawidłową masę ciała. To trzy pierwsze sposoby zalecane przez autorów Europejskiego Kodeksu Walki z Rakiem dla utrzymania naszego ciała w pełnym zdrowiu. Skoro te trzy sposoby są wymieniane jako pierwsze, to znaczy, że są najważniejsze?
Tak, powiem, że trochę niestety tak, dlatego że niestety bardzo wiele osób z nas, z naszego społeczeństwa w Polsce, ale także w Europie, bo mówimy o Europejskim Kodeksie Walki z Rakiem, nadal pali papierosy. To nie pozostaje bez znaczenia dla naszego zdrowia, także w momencie, kiedy jesteśmy narażeni na bierne palenie. W Polsce każdego roku, no niestety, kilka tysięcy osób umiera z powodu biernego palenia i jest to spowodowane właśnie wdychaniem tego dymu od innych. I to pokazuje nam też, jak szalenie taki rakotwórczy i niebezpieczny charakter ma ten dym tytoniowy.
Otyłość to jest coś, co wyjątkowo nam szkodzi, a nie wszyscy chcemy o tym pamiętać.
Tak, i dosyć często mówimy o otyłości jedynie w kontekście estetycznym czy chorób takich jak cukrzyca czy choroby serca. Warto jest mieć taką wiedzę, że nadwaga i otyłość to jest drugi najważniejszy czynnik zwiększający ryzyko występowania chorób nowotworowych zaraz po paleniu tytoniu.
Zobaczmy zatem, co jeszcze powinniśmy robić, żeby żyć długo i zdrowo.
Kolejnym tipem na długowieczność jest ruch. Aktywności fizycznej nigdy za wiele. Systematyczny ruch może nas ustrzec przed chorobami cywilizacyjnymi, takimi jak choroby nowotworowe. Ruch jest też dobrą lokatą na przyszłość. Seniorzy, którzy wcześniej byli aktywni, są bardziej samodzielni i rzadziej korzystają z pomocy osób trzecich. Ruch to jednak nie tylko profilaktyka. W badaniach udowodniono, iż w przypadku dwudziestu sześciu schorzeń przewlekłych ruch jest jedną z naukowo sprawdzonych metod leczenia. Następnym sposobem na zdrowie jest przestrzeganie zbilansowanej diety. Jesteśmy tym, co jemy i spożywane przez nas posiłki wpływają na cały nasz organizm. Nieprawidłowa dieta może być przyczyną nie tylko nowotworów, zaburzeń hormonalnych, ale może też wywołać depresję.
Jesteśmy już prawie w połowie, doktorze. Czas na kolejne wskazówki.
Tak, taką kolejną wskazówką, która została umieszczona w Europejskim Kodeksie Walki z Rakiem, jest maksymalne ograniczenie spożycia e, alkoholu. Alkohol jest takim czynnikiem rakotwórczym, który jest pewny. My na pewno wiemy już to, że on powoduje zwiększenie ryzyka zachorowania na nowotwory złośliwe.
Mówimy o przyjemnościach, które są tylko pozorne, bo teraz będziemy brali na warsztat promieniowanie U V.
Przede wszystkim nie można, nie należy korzystać z solariów i y, dzięki temu, że w Polsce y, mamy odpowiednią ustawę, osoby poniżej osiemnastego roku życia z tych solariów nie mogą już korzystać.
Tak.
Mamy natomiast okres wiosenno-letni, mamy słońce, wszyscy chcemy teraz złapać tego słońca na zapas.
Witaminę D trzy.
Już kilkanaście minut ekspozycji na słońce jest wystarczające, żeby wytworzyć odpowiednią ilość witaminy D trzy.
Czyli nie plażujemy, nie smażymy się.
Jest to bardzo niezdrowe. Jest to bardzo niezdrowe i bardzo ryzykowne, nie tylko w kontekście chorób nowotworowych, ale również takim, że obniża to nam naszą odporność
Jak widać, nasze zdrowie zależy w dużej mierze od nas samych.
Ważne jest również, abyśmy unikali substancji rakotwórczych w miejscu, w którym pracujemy. Należy również unikać naturalnego promieniowania radonowego, na które możemy być narażeni nawet we własnym domu. Punkt dziesiąty dotyczy spraw kobiecych. Jak panie mogą zmniejszyć ryzyko zachorowania na raka piersi? Przede wszystkim poprzez karmienie swojego dziecka. Obniża się wtedy poziom estrogenu, hormonu, który przyczynia się do rozwoju tego nowotworu. Dobrym pomysłem jest też jak najkrótsze stosowanie hormonalnej terapii zastępczej. Zwiększa ona ryzyko zachorowania nie tylko na wspomnianego raka piersi, ale też błony śluzowej trzonu macicy i jajników. Powinna być stosowana możliwie jak najkrócej. Dodatkowo warto brać udział w zorganizowanych programach badań przesiewowych, na przykład wczesnego wykrywania raka jelita grubego, piersi czy szyjki macicy.
Zbliżamy się do końca, panie doktorze. Co nam jeszcze zostało?
Zostało nam jeszcze szczepienia. Szczepienia to jest jedno z największych osiągnięć medycyny. Mamy szczepienie przeciwko wirusowi H P V, czyli wirusowi brodawczaka ludzkiego. Mówimy tutaj o raku szyjki macicy i przeciwko wirusowi H B V, czyli wirusowi, wirusowemu zapaleniu wątroby typu B. W ramach Narodowej Strategii Onkologicznej planowane jest wyszczepienie zarówno dziewcząt, jak i chłopców, ponieważ chłopcy są wektorami, czyli przenoszą ten wirus, ponoszą dużo mniejsze konsekwencje od kobiet w przyszłości. Natomiast żeby ograniczyć rzeczywiście przenoszenie tego wirusa i późniejsze zachorowania na nowotwory złośliwe, trzeba odciąć tą drogę w postaci szczepienia także i chłopców.
I te dwanaście punktów wszyscy powinniśmy nie tylko zapamiętać, ale po prostu żyć według tych zasad.